Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos twojego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest ta, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale macie olbrzymi przywilej, olbrzymią łaskę. Na samym końcu Adwentu Słowo Boże wzywa do odpowiedzi. Do tej pory cały czas Bóg mówił do was. Coś wam tam mówił. A teraz czeka na odpowiedź. Tak jak ogrodnik podlewa, nawozi, pieli, a później pojawi się owoc czy nie? Później roślinka musi dać coś z siebie. W ten sposób Bóg mówi: sprawdzam, czy moje słowo serce ludzkie przyjęło, czy nie. I to jest olbrzymia łaska, to, że wyjdziecie stąd i będziecie wozić, wozić te paczki. Olbrzymia łaska, że spotkacie po tej stronie drugiego człowieka, nie wiem, ubogiego, samotnego, chorego, staruszka, seniora, kogoś. Że może przyjść do niego Kościół, bo idziecie w imieniu Kościoła, idziecie w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie idziecie zanieść Jemu paczkę, nie idziecie zanieść Jemu kiełbasę, ale idziecie zanieść Jemu miłość. To jest najważniejsze. Człowieka, żeby on spotkał człowieka. Zobaczcie, bo można robić papierowe chrześcijaństwo, można robić, że ja przychodzę do kościoła, posłucham, pośpiewam kolędy i idę do domu. I nic z tego nie wynika. To jest olbrzymia łaska, że możecie służyć. Maryja, jak usłyszała, Elżbieta jest w ciąży, staruszka jest w ciąży, ona biegiem w góry lecę pomagać. Ona się nie zastanawiała długo, nie kombinowała. A może to, a może tamto.
Jest człowiek, jest jego cierpienie, jest jego potrzeba, ja reaguję. Potem poznasz jakość twojego chrześcijaństwa. Jakości chrześcijaństwa nie poznaje się po tym, jak się, o co człowiek prosi Boga. Ale jakość chrześcijaństwa się poznaje, czy ja pełnię Jego wolę. Czy raczej proszę Boga o mój komfort życia. Tylko uwaga, żebyście nie wpadli w pychę. To, że my zaraz, zaraz będziemy służyć tym biednym i ubogim, to jest olbrzymia łaska, to zaczynamy powoli realizować coś małego z chrześcijaństwa. Żebyś nie wpadł w pychę, że ja teraz już jestem święty nie wiadomo kim. To jest coś małego, wierzcie mi. Bardzo małego. I to jest łaska, to jest dla mnie duży dar, że ja mogę w czymś takim uczestniczyć. Ja nie robię przysługi Panu Bogu. Wierz mi, to Bóg daje tobie przysługę, że możesz służyć Jego ubogim. Maryja poczytywała sobie za przywilej, że mogła służyć Elżbiecie. To jej serce zyskiwało. Zachęcam was, żebyście potraktowali to jak misję. Jak tam będziecie wśród tych ubogich, głodnych, samotnych. Niekoniecznie dzisiaj, jutro, pojutrze, kiedykolwiek. Spróbujcie im przekazać nie tylko jedzenie, ale dobrą nowinę. Spróbujcie im pokazać, że oni też są kochani przez Boga, że są ważni. I że Kościół, że Kościół do nich przyszedł. Rozumiesz, że Kościół ciebie, człowieku, nie zostawił. O to tu chodzi. Boże Narodzenie się przeżywa tak, nie, nie jedząc dobrą rybę i kutię. Boże Narodzenie przeżywa się tak, że Kościół jest przy człowieku. Może nie być kuti, może być kiełbasa na kolację wigilijną z ogórkami. Byle spotkam człowieka. Tak się przeżywa opłatek. Ten opłatek to nie jest zdrówka. No miły Bóg. Edward to ciągle mówił. Po co komu zdrówka? Opłatek jest po to, żeby przytulić i powiedzieć, przepraszam cię. Wybacz mi, że byłem takim chamem pół roku temu. Wybacz. I ja ci wybaczam. Zadzwoń do mnie, przyjdź na kawę.
Trzeba będzie? To jedz w piątek mnóstwo kiełbasy z tym człowiekiem, byle, byle się z nim pojednaj. Zamień chrześcijaństwo na jakość. Włóż do tych wszystkich pacierzy innych rzeczy Boga, to znaczy miłość. Maria się śpieszyła, żeby to zrobić. Bardzo jej zależało. I my się śpieszmy.